Naszych salonach posiadamy w sprzedaży kilka prób złota. Najbardziej popularne i najczęściej wybierane przez klientów jest złoto 14-karatowe. Jest to złoto oznaczone próbą 585. Oznacza to więc, że w stopie tym znajduje się 58,5% czystego złota, pozostałą część stanowią natomiast domieszki innych metali. Kolejną, chętnie wybieraną przez klientów próbą jest złoto 9-karatowe. Jest to próba 375. Oznacza to więc, że w całym stopie 1/3 zawartości jest złota, pozostała część to natomiast inne metale. Najniższą próbą złota dostępną w sprzedaży jest złoto 8-karatowe. Jest to próba 333. Czyste złoto jest bardzo miękkie, nie nadaje się więc do tworzenia biżuterii użytkowej. Dlatego też złoto 24-karatowe sprzedawane jest i oferowane klientom tylko w sztabkach. Złoto, które posiadamy w sprzedaży, ma więc próby 14, 9 i 8-karatowe. W złocie 14-karatowym posiadamy najmniej domieszek innych metali, natomiast największa liczba domieszek znajduje się w złocie 8-karatowym.